Wróciliśmy z podróży po krainie ruchu i doskonałej zabawy, która miała miejsce pierwszego czerwca na Jasnych Błoniach. Myślę, że impreza podobała się dzieciom, bo do nich była skierowana i chyba rzeczywiście i pogoda, i frekwencja wskazują na to, że było po prostu wspaniale. Dzieciaki miały możliwość poznania najprzeróżniejszych zabaw i gier ruchowych, miały możliwość sprawdzenia się w wielu konkurencjach sportowych, które nagradzane były żetonami. Żetony zbierane skrzętnie do rączki potem wymieniały na różnorakie Nagrody. Było to możliwe dzięki i naszym sponsorom, dzięki firmom, które razem z nami ten Dzień Dziecka organizowały. Było nas na tych Jasnych Błoniach naprawdę strasznie dużo. Zabawy przy poszczególnych stoiskach organizowali nasi studenci i nasi pracownicy i tam dzieciaki startowały. Natomiast na scenie przez całe trzy godziny trwania naszego festynu występowały dzieci dla dzieci. Były to dzieci z Szkoły Tańca Współczesnego Szyk Marzeny Koszykowskiej, były to dzieci z Państwowego Ogniska Baletowego, były gimnastyczki z sekcji Kusy, był i gimnastyk sportowy z sekcji Kusy, byli przedstawiciele szkół walki, taekwondo i karate. Jedna z grup karate to grupa szczecińska, druga grupa to grupa ze Stargardu Szczecińskiego z mistrzynią świata, obecną Bereniką Przątką. Mogliśmy również podziwiać najmłodszych uczestników występujących na scenie, przedszkolaki śpiewające szanty z przedszkola numer sześćdziesiąt pięć. Ten program był jakby tłem dla całej sportowej uroczystości. Natomiast to, co się działo na samych Jasnych Błoniach, to chyba najlepiej widać na zdjęciach, które Państwo zobaczycie, ponieważ frekwencja, tłum dzieci i rodziców, które tam były, świadczą chyba o tym, że zabawa była znakomita i że trafiliśmy z pomysłem w gusta młodych Szczecinian. Sam pomysł festynu zrodził się jako jeden z wielu elementów promocji naszego wydziału. Chcieliśmy pokazać, że studenci, pracownicy Wydziału Kultury Fizycznej i Promocji Zdrowia dbają o zdrowie, sprawność już od najmłodszych dzieci i stąd pomysł, żeby zorganizować taką imprezę, a jednocześnie, żeby zachęcić dzieci do tego, by były aktywne ruchowo. Aktywne ruchowo nie tylko w Dniu Dziecka, uczestnicząc w tych różnych konkursach i zabawach, ale również aktywne na przykład przez cały rok, przychodząc do naszej Akademii Małego Sportowca, która ruszy od października dwa tysiące czternastego. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Spotkaliśmy się dzisiaj tak jakby tutaj na finał bis, ponieważ chcieliśmy w ten sposób bardzo, bardzo serdecznie podziękować Wam za udział w festynie. Wasze kolorowe stroje, wasze fantastyczne ruchy baletowe, taneczne i sportowe były naprawdę prawdziwą ozdobą naszego festynu. Chcielibyśmy Wam podziękować tym bardziej, że wszystkim się Wasze występy bardzo podobały. Jednocześnie przygotowaliśmy dla Was takie małe niespodzianki. Jedną z tych niespodzianek jest certyfikat, który każdy z Was dostaje. Ten certyfikat został podpisany przez jego magnificencję rektora Uniwersytetu Szczecińskiego i być może y, tych podpisów rektora Uniwersytetu Szczecińskiego w Waszym życiu będzie więcej. Może kiedyś będziecie naszymi studentami.
Jednocześnie chciałam bardzo podziękować rodzicom, trenerom i instruktorom, którzy Was przygotowali do tego święta, a jednocześnie podkreślić, że bardzo, bardzo ciężko musieliście pracować, żeby takie fantastyczne wyniki osiągnąć. Gratuluję Wam wszystkim, a jako osłodę do dyplomu, który od nas dostajecie, coś słodkiego, żeby i Dzień Dziecka był słodki.